Nie masz pomysłu, jak wyczyścić skóry w swoim aucie? Już Ci pokazuję, jak zrobić to w ekspresowy sposób. Wystarczy, że użyjesz preparatu do czyszczenia skóry oraz szczoteczki, spryskujesz sobie szczoteczkę. Możesz użyć pianownicy. Pianownica oszczędzi Ci produkt, a do tego pianka nie wnika tak szybko w strukturę skóry, tym bardziej jeśli jest wentylowana. Zaczynamy czyszczenie. Ważne, żeby użyć szczoteczki, ponieważ skóra ma porowatą strukturę. Im dłużej będziesz pracował, tym tak naprawdę osiągniesz lepszy efekt, natomiast też nie ma co przesadzać, żeby najzwyczajniej w świecie tej skóry nie zniszczyć. Nie naciskamy szczoteczki jakoś szczególnie mocno. Wystarczy, że końcówki tutaj tego włosia spenetrują nam pory. Czysta mikrofibra. Przecieramy. Odklejamy. No i co będzie efekt? Pamiętajcie, by tak wyczyszczoną skórę zawsze zabezpieczyć preparatem specjalnym do zabezpieczenia, ponieważ uchroni to Was przed przedwczesnym przecieraniem się tej skóry, pękaniem i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć, hej.